dziewiątego listopada, dziewiąta piętnaście około. O, <clears throat> wybrałem się na spacerek z psem przed chwilą i zauważyłem, że pieniądze leżą. Więc pomyślałem sobie, czemu nie? Wejdę i pozbieram. Nie chcę puścić chwytak, chyba się zaciął. O, o, teraz się odblokował. <clears throat> Wyjdę i pozbieram. Nagram film też dla Was o tym, jak zarabiać pieniądze. <laughs> Proszę bardzo. Zarabiać pieniądze można w prosty sposób. Na przykład taki, jeżeli ktoś ma w domu torby i chwytaki. <clears throat> O tak, możemy iść nawet. Będzie śmieszniej. Chwytak dostałem od jednego z widzów, Tomas osiemdziesiąt siedem. Bardzo dziękuję, chwytak dobrze się sprawuje. Myślę sobie, że kiedyś kupię następnego, jak ten dokończy żywota swojego. I kolejny pieniądz, już spłaszczony, przygotowany do zabrania. Mm. No, chwytak się nie chce otwierać, wiecie. Chyba już nadszedł jego czas. O, spauzuję i to naprawię. On po prostu był mało używany ostatnimi czasy, dlatego się zacina. Kolejna puszka wpada do naszej reklamówki i ciąg dalszy naszej wędrówki. Tak, jest rzeźko, jest chłodno. O, tam kolejna widzę. Co samochód, to puszka. Oj, kolejna widzę. Czyli dobry spacerek dzisiaj. Spacerek udany. Wystarczy wyjść z domu, wiecie. O, na zakupy. O, dużo tutaj. Dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk, siedem, osiem. No to ja to zbieram. Chyba palcami. Butelka zwrotna. Będzie suma zawrotna. pięćdziesiąt groszy skoczy. W Kauflandzie w automacie. Zabieramy. I dalej uciekamy. Tu jeszcze patrzymy w krzaki. Trochę puszek jest, moi drodzy. Jest zwrotna butelka. Zawsze to jakaś suma niewielka. Tam się leje z którejś puszki. Torba się mi za chwilę roz, rozmoknie, rozpadnie na kawałki.
No. Zgubię chwytaka. Sytuacja taka, że kolejna zwrotna butelka. Wiecie? Czyli złotówka. Tak się zarabia pieniądze. Wystarczy wyjść z domu. Co to będzie? Co to będzie? Pieniądz leży wszędzie. Jeden pieniądz. Drugi pieniądz. Trzeci pieniądz. Czwarty. Pozwolimy się mu opróżnić. Piąty. Szósty. I siódmy pieniądz. Proste, prawda? Potem butelki do automatu, a puszki do skupu złomu. Tak właśnie zarabiam pieniądze, kiedy wychodzę z domu. Parking wypłacił mi sowicie przy dzisiejszej sobocie. E, a wy jak się mocie? <laughs> Jak spędzacie weekend długi? Pijecie piwo, palicie szlugi? Czy może zarabiacie? Jeżeli mój film oglądacie, to zarabiacie na pewno. Ja przynajmniej na pewno zarabiam, ponieważ jak widzieliście, złotówkę ponad podniosłem z ziemi. Złotówkę w samych butelkach, no i w puszkach tam parę groszy. Także tak właśnie dziesięć minut powiedzmy mi to zajęło. No i film nagrałem. Mam nadzieję, że będzie oglądany w tysiącach. <laughs> Wszystkiego dobrego od zawodowego i Kadika jego. Do następnego.